Dzień dobry. Czy mnie słychać?
Dzień dobry, słychać.
Dzięki.
Głośno i wyraźnie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, Asiu, cześć.
Cześć.
Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Cześć.
Dzień dobry.
Cześć, cześć.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Cześć.
Cześć, cześć.
Dzień dobry, witam wszystkich. Witam.
Cześć.
Cześć.
Michał, mogę zadzwonić?
On wie, że ja mam dobre serce i tak lubi mi takie różne szpilki.
Teraz panią słychać.
O,
Już?
Też mam głośnika. Nie, bo małe słuchawki. U nas nie.
Szanowni Państwo, jako że już jest godzina 9:30, otwieram 56. sesję Rady Miejskiej w Bytomiu. Witam serdecznie szanownych Państwa radnych, witam panów prezydentów, witam mieszkańców Bytomia i tych, którzy nas będą jeszcze oglądać. Proszę Państwa radnych o potwierdzenie kworum.
U mnie nie idzie się zalogować. Wystąpił błąd.
Pan Michał Napierała.
Jestem, ale klikam i to jest. Okej, dobra.
Pani radna Joanna Stępień, czy jest z nami?
Była.
Pani radna Joanna Stępień, proszę o potwierdzenie kworum. Widzimy panią radną, ale nie potwierdziła pani kworum. Pani radna Joanna Stępień, proszę o potwierdzenie kworum.
Pogubiła się kobieta, po dniu kobiet. <laughs>
Pani radna Stępień, proszę o potwierdzenie kworum.
Ona nie słyszy nas.
Pani radna Joanna Stępień, proszę o potwierdzenie kworum.
Jak ktoś może niech do niej zadzwoni.
Już momencik, ja spróbuję zadzwonić jeszcze.
No jest.
Panie przewodniczący, nie słychać.
Czy są wnioski do porządku obrad? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do punktu trzeciego.
Nie ma.
Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę budżetową miasta Bytomia na rok 2022 przedstawi skarbnik miasta pani Ewa Tomczak.
Dzień dobry. Dziękuję, panie przewodniczący. Szanowni państwo, na druku R756 jest projekt uchwały zmieniającej uchwałę budżetową na bieżący rok. W swoich założeniach projekt zakłada wprowadzenie dochodów z tytułu otrzymanych darowizn na utrzymanie uchodźców z Ukrainy na terenie naszego miasta. W swoich założeniach zawiera po stronie dochodowej wprowadzenie 160 tysięcy, to był stan na poniedziałek rachunku dochodowego i przeznaczenie tych środków na utrzymanie uchodźców z Ukrainy realizowane przez jednostki, nad którymi nadzór ma Wydział Edukacji, Wydział Polityki Społecznej, a zakupów dokonuje Wydział Administracyjny w podziale takim, że Wydział Edukacji otrzyma 50 tysięcy, Wydział Administracyjny 80 tysięcy, Wydział Polityki Społecznej 30 tysięcy. Wydatki będą obejmowały bieżące zakupy dotyczące materiałów, żywności, a także konieczności podpisywania ewentualnych umów dotyczących realizacji usług na rzecz uchodźców. Proszę o przyjęcie niniejszej uchwały. Dziękuję.
Dziękuję pani skarbnik za przedstawienie projektu uchwały. Otwieram dyskusję. Kto z państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę. W takim razie zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Kto z państwa radnych jest za podjęciem uchwały, której treść została przedstawiona na druku R756 przez panią skarbnik Ewę Tomczak? Kto jest przeciw?
Kto się wstrzymał od głosowania? Wynik głosowania 25 głosów za, 0 przeciw, 0 głosów wstrzymujących się. Szanowni Państwo, informuję, że Rada Miejska podjęła uchwałę nr 56 łamane przez 752 przez 22. Jeszcze proszę po głosowaniu zastępca prezydenta pan Michał Bieda.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, dziękuję bardzo, że w tak szybkim trybie udało się tę uchwałę przyjąć. Musimy być wszyscy gotowi, że kolejne sesje nadzwyczajne będą zwoływane w najbliższym czasie, najprawdopodobniej w przyszłym tygodniu po przyjęciu ustawy przez Sejm, Senat i podpisie prezydenta o pomocy uchodźcom. Wtedy też będziemy musieli pewnie określone środki do budżetu wprowadzać. Na chwilę obecną sytuacja ma umiarkowaną dynamikę, jeżeli chodzi o przyjazd uchodźców. Mamy w tej chwili 219 osób w tych miejskich punktach. Oczywiście poza miejskimi jest jeszcze kilkaset więcej. Dzisiaj spodziewamy się busa z naszego miasta partnerskiego z Drohobycza, który również zostanie załadowany po pierwsze lekami, które kupujemy ze zbiórki pieniężnej mieszkańców, ale też z darami, które mieszkańcy dostarczyli do naszych punktów. Też miasto partnerskie prosiło o zestaw do komunikacji i taki zestaw został również zakupiony między innymi ze środków, które udało się podczas ostatniego koncertu charytatywnego zebrać. Dalej ofiarność mieszkańców jest duża, również firm i za to całe wsparcie oczywiście serdecznie dziękujemy. Dziękuję bardzo, panie przewodniczący.
Dziękuję zastępcy prezydenta panu Michałowi Biedzie. Proszę Państwa radnych o potwierdzenie kworum. Pan radny Grzegorz Nowak jeszcze. Dziękuję bardzo. W związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam posiedzenie 56. sesji Rady Miejskiej w Bytomiu. Serdecznie dziękuję Państwu radnym, dziękuję mieszkańcom i życzę dużo zdrowia.